Jak szybko zdobyć Classic Tailsa w Sonic Speed Simulator? Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i w tym odcinku powiem wam, jak najszybciej można, słuchajcie, zdobyć tego Classic Tailsa w Sonic Speed Simulator, słuchajcie, bo jest na to bardzo szybki sposób, słuchajcie, i wszystko wam opowiem w tym odcinku. W każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie koniecznie, słuchajcie, w komentarzu, co sądzicie o nowym update'cie, słuchajcie, który już jest oficjalnie w gierce, oraz, moi drodzy, jakieś swoje mity z tego update'u, słuchajcie, coś takiego, co jest, moi drodzy, według mnie, moi drodzy, tam tylko powiem, słuchajcie, przed tym wszystkim, że trochę słabo, że oni, słuchajcie, cały czas dodają to zbieranie czegoś, słuchajcie, naprawdę, moi drodzy, w sensie mogliby dodać autentycznie coś innego niż, słuchajcie, ciągle zbieranie po mapie jakichś różnych rzeczy, a to inne rzeczy, a to inne rzeczy, tylko, słuchajcie, tekstury zmieniają. Więc według mnie, słuchajcie, no ja mam już dosyć update'ów, w których, moi drodzy, mam po prostu zbieranie, co tydzień mamy zbieranie czegoś nowego, słuchajcie, i trochę mam tego dosyć, słuchajcie, brakuje mi znowu takiego update'u, słuchajcie, jak na przykład z tymi samolotami, moi drodzy, czyli wiecie, nowy świat, nowe samoloty, słuchajcie, jakieś takie, wiecie, coś w tym takiego staju, coś, żeby było nowego, moi drodzy. W każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie, słuchajcie, obejrzeć do końca, no i moi drodzy, patrzcie na to, ogólnie, moi drodzy, zobaczcie, to mamy do Golden Tornado do kupienia już tylko przez 6 dni, moi drodzy, czyli naprawdę już niedługo, moi drodzy, nie będziemy mieli szansy, żeby to Golden Tornado kupić, moi drodzy, jeżeli chcecie kupić Golden Tornado, słuchajcie, to jest ostatnia chwila w sumie, żeby, moi drodzy, zakupić Golden Tornado, który wam daje 20% więcej szybkości, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, mamy też tutaj Classic Sonica, który kosztuje, zobaczcie, 1499 robuxów, moi drodzy. Mamy nowe ciało, mamy, słuchajcie, tutaj, zobaczcie, eventowe ubranka, nawet, zobaczcie, mamy Sonic Hat i, moi drodzy, mamy oczywiście nasz event z Classic Tailsem. I tym razem, moi drodzy, żeby zdobyć Classic Tailsa, musimy uzbierać, ej, zobaczcie, zmienili na 250 tysięcy. O, moi drodzy, w poprzednim moim wcześniejszym filmie było, moi drodzy, że trzeba było na niego 100 tysięcy, a teraz trzeba, słuchajcie, 250 tysięcy, więc naprawdę, słuchajcie, trochę podwyższyli, w sumie spoko. I pamiętajcie, moi drodzy, że zobaczcie, żeby zebrać to 250 tysięcy, moi drodzy, trzeba po prostu zbierać i kubki, i pojedyncze, słuchajcie, kryształy. No i, moi drodzy, zobaczcie, że żeby odblokować Classic Tails, jakbyśmy chcieli go, słuchajcie, od razu, to musimy zapłacić prawie 1000 robuxów, więc słuchajcie, jest to naprawdę droga impreza. A moi drodzy, Classic Tails wygląda naprawdę fajnie, zobaczcie, tak wygląda jego karta, więc słuchajcie, naprawdę fajnie on wygląda. A do tego, moi drodzy, zobaczcie, mamy daily, czyli mamy, zobaczcie, tutaj cały nowy, słuchajcie, całą nową rozpiskę, zobaczcie, z tym, z tutaj, moi drodzy, z prezentami za granie, moi drodzy, w każdy z 7 dni, słuchajcie, i musimy zbierać po prostu 500 tysięcy ringów i wtedy, moi drodzy, jak to zrobimy każdego dnia, moi drodzy, to w końcu zdobędziemy w ogóle tutaj, moi drodzy, Riders Tailsa i w ogóle, moi drodzy, mamy też jakąś dziwną kartę, która za bardzo nie wiem, czym jest, słuchajcie, w dniu szóstym. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę spoko, słuchajcie, trochę to zmienili niż słuchajcie, w stosunku do poprzedniego dnia, gdzie był, słuchajcie, na testing serwerze, więc słuchajcie, spoko, że trochę to jeszcze zmienili, moi drodzy, więc jest naprawdę spoko. I słuchajcie, chcę tylko coś zobaczyć, słuchajcie, zanim wam powiem ten sposób, słuchajcie, chcę tylko zobaczyć jedną rzecz, ponieważ, słuchajcie, było tak, że można było zbierać pojedyncze kryształki, które nam, słuchajcie, dawały 25 i też duże kubki, zobaczcie, jeden kryształ daje nam 25, a kubka kryształów, uwaga, Daje nam 50, okej, moi drodzy, czyli faktycznie jest spoko, czyli tutaj mamy 25 i 50, a teraz, moi drodzy, mamy tutaj po prostu 50 i 100, okej, słuchajcie, czyli jest po 25 i po 50 kubka, słuchajcie, okej, bo trochę było to zbugowane. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie w ogóle, że mamy tych kryształów naprawdę dużo i w tym odcinku, słuchajcie, opowiem wam właśnie, jak możecie najszybciej, słuchajcie, zdobyć tego, moi drodzy, Classic Tailsa w Sonic Speed Simulator, słuchajcie, bo jest na to naprawdę prosty i fajny sposób, słuchajcie, ponieważ, moi drodzy, jak pewnie wiecie, te kryształki są poukrywane na mapie. Teraz tak, moi drodzy, żeby zdobyć go jak najszybciej, musicie, moi drodzy, tak, zespałnić się na Green Hillu tutaj. I teraz, moi drodzy, tak, lecicie bardzo, bardzo szybko tutaj, tutaj, moi drodzy. I teraz, moi drodzy, skaczecie tutaj na te kubki w powietrzu. Tutaj, słuchajcie, lecicie po każdej kubce, idziecie teraz w powietrze, lądujecie, słuchajcie, na tej linii kolejowej. W każdym razie, moi drodzy, lecicie teraz bardzo szybko. O, zobaczcie tutaj, zobaczcie, jakbyśmy tutaj w sumie byli. O, teraz zobaczcie, niszczymy to, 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 zobaczcie tutaj w tym miejscu. Teraz, słuchajcie, te trzy. I teraz, moi drodzy, lecicie bardzo szybko i, słuchajcie, niszczycie o te kryształki, które tutaj są, bo zobaczcie, że mamy tutaj całą górę w kryształkach. O tutaj, zobaczcie. I możemy, słuchajcie, tutaj to lecieć i zbierać. Słuchajcie, fajnie ogólnie jakby był magnes. I zobaczcie, lecicie sobie teraz tutaj, tutaj. I, moi drodzy, musicie zebrać stąd wszystkie kryształki, bo słuchajcie, ich jest tutaj naprawdę dużo ogólnie w tych miejscach, zobaczcie. I też, moi drodzy, o tutaj, zobaczcie, tutaj jest ich naprawdę dużo. I słuchajcie, jak zbierzecie to wszystko, to, moi drodzy, nie musicie czekać, aż to się zrespawni, tylko słuchajcie, wystarczy pójść szybko do jakiegoś innego świata chyba, zobaczcie. Jak pójdziemy sobie do innego świata, zobaczcie, jak pójdziemy sobie na przykład, moi drodzy, nie wiem, do jakiegokolwiek innego świata, na przykład, moi drodzy, tutaj i po prostu, słuchajcie, wrócimy się. I teraz, moi drodzy, szybciutko wracamy na Green Hill. No i, moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że te wszystkie teraz, moi drodzy, tutaj cukierki powinny nam się zrespawnić. Chociaż, moi drodzy, jak widać, okej, tu się zrespawniły, tu się zrespawniły, słuchajcie, czyli powinny się, słuchajcie, nam zrespawnić. I słuchajcie, tak się chyba stało, słuchajcie, zrespawniły nam się, więc, moi drodzy, po prostu musicie to robić cały czas, słuchajcie, zbieracie sobie stąd i, moi drodzy, ten cały, słuchajcie, szlak, który wam pokazałem, słuchajcie, czyli po prostu lecicie tutaj, później, słuchajcie, tutaj zbieracie o te kryształki tutaj, później tam, słuchajcie, do przodu, zawiecie kółeczko, idziecie, słuchajcie, na inny świat, no i, moi drodzy, wracacie i się wszystko, słuchajcie, respi z powrotem. I, moi drodzy, zobaczymy sobie, słuchajcie, jeszcze tylko, jak wygląda, słuchajcie, sytuacja na innych światach, zobaczcie, na przykład na Snow Valley, właśnie z tymi cuksami, znaczy z tymi kryształami, bo słuchajcie, są to ogólnie kryształy czasu, moi drodzy, time shards. I zobaczcie, że tutaj mamy ich też, moi drodzy, trochę, ale mam wrażenie, zobaczcie, że na Green Hillu mamy ich więcej niż tutaj, moi drodzy. Nie wiem, jak wam się wydaje, ale według mnie, słuchajcie, na Green Hillu mamy ich więcej niż tutaj. I, moi drodzy, najbardziej opłaca się, słuchajcie, zbierać właśnie te kryształy czasu na Green Hillu, moi drodzy, bo jest ich chyba po prostu więcej niż, moi drodzy, właśnie tutaj. Więc, moi drodzy, najbardziej się, słuchajcie, opłaca to zbierać na Green Hillu, moi drodzy, tu się bardzo opłaca zbierać, słuchajcie, tutaj te takie kombory z powietrzem, moi drodzy. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli chodzi o time shardy, to, moi drodzy, na Green Hillu się najbardziej opłaca to zbierać, więc naprawdę, moi drodzy, time shardy to jest Green Hill po prostu i tam się, słuchajcie, tam sobie tego zbierajcie, moi drodzy. Pójdziemy sobie teraz na Green Hill jeszcze. No i, moi drodzy, zobaczcie, że w dalszym ciągu po prostu musicie cały czas do skutku zbierać po prostu kryształy stąd, moi drodzy. Lecicie sobie tutaj, niszcie po prostu tutaj, o tutaj, później, moi drodzy, czekajcie, teraz się to uda, teraz, słuchajcie, lądujecie sobie na tej kolejce. O, moi drodzy, lecicie tutaj i po prostu niszczycie każdy ten, moi drodzy, tutaj, jakby taki, moi drodzy, kokos z tymi, moi drodzy, kryształami. Po prostu, słuchajcie, niszczycie sobie tutaj dalej Moi drodzy, te tutaj po kolei i teraz, moi drodzy, po prostu musicie dalej zrobić to dokładnie, słuchajcie, to samo, co wam pokazywałem, czyli po prostu, słuchajcie, jedziecie sobie tym torem, co wam pokazywałem i, moi drodzy, zbieracie sobie po prostu wszystkie tutaj kryształki. W każdym razie, moi drodzy, możecie też, słuchajcie, wykorzystywać kody na magnes, bo, słuchajcie, bardzo wam się tutaj przyda magnes, moi drodzy. Jeżeli chodzi o magnes, to możecie, słuchajcie, go zdobyć albo, słuchajcie, z tych prezentów tutaj, czyli, słuchajcie, z giftów, tutaj, słuchajcie, możecie zdobyć łatwo magnes. Moi drodzy, właśnie z tych giftów, albo, moi drodzy, możecie właśnie sobie wylosować na przykład tutaj prezent, znaczy magnes, zobaczcie, w tej, moi drodzy, w tym kole fortuny, bo zobaczcie, że mamy tutaj, moi drodzy, koło fortuny i możemy tutaj, słuchajcie, wylosować sobie magnes, zobaczcie na to, moi drodzy, mamy tutaj magnes i patrzcie teraz, moi drodzy, no uwaga, niestety to się nie udało, albo, moi drodzy, są jeszcze kody na magnes, czyli, moi drodzy, na przykład Amazing 35, słuchajcie, Amazing 35 i, moi drodzy, Amazing 35 to jest, moi drodzy, kod na magnes, albo, słuchajcie, był jeszcze bodajże Thumbs Up, coś takiego, słuchajcie, albo Thank You Ciao, coś takiego, albo wiem, 25K thank you, coś takiego, słuchajcie, było jeszcze. W każdym razie, moi drodzy, były takie kody właśnie, słuchajcie, na magnesy i, słuchajcie, jak macie te kody na magnesy, słuchajcie, jak macie magnes, to po prostu bardzo łatwo jest to zbierać, słuchajcie, albo magnes też możecie, słuchajcie, kupić w Game Passie. Mamy, słuchajcie, ogólnie na sklepie, w Game Passach, tutaj, moi drodzy, jest magnes, Infinite Magnet i po prostu, słuchajcie, ten magnes możecie kupić, albo, moi drodzy, chyba też jest bus, moi drodzy, na 30 minut, no, moi drodzy, też można go kupić. W każdym razie bardzo fajna sprawa, pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, moi drodzy, i koniecznie dajcie znać, słuchajcie, co sądzicie o tym update'cie, moi drodzy, i o tym, że, i, moi drodzy, o jakichś mitach z tego update'u, więc, słuchajcie, napiszcie jakieś mity z tego update'u, słuchajcie, co wam tam moi drodzy, przyjdzie do głowy i, moi drodzy, koniecznie dajcie znać, moi drodzy, jak wam się podoba ten update, słuchajcie, co o nim sądzicie i, moi drodzy, w ogóle, co uważacie o tym całym update'cie, słuchajcie, według mnie, no brakuje mi tutaj czegoś nowego, słuchajcie, bo oni cały czas to samo dodają, słuchajcie, cały czas coś zbieramy, jest event i odblokujemy, moi drodzy, coś nowego naprawdę by tutaj nie zaszkodziło. W każdym razie, elo, papa, słuchajcie, siema i cześć.